Mała Uparciuszka. Dzisiaj czytamy książeczkę, której autorem jest Roger Hargreaves. Nie umiem wymówić tego nazwiska, bo jest strasznie trudne. A dzisiaj w czytaniu będzie nam pomagał ołówek.
Ołówek, Biedronka oczywiście.
Taka biedronka. Będziemy pokazywać, w którym miejscu czytamy. To co?
O tak, zaczynamy. Wow.
Zaczynamy.
Tu możesz się napisać dla kogo i od kogo. Mała.
Uparciuszka. Wydawnictwo Egmont.
Czytamy.
Zaczynamy. Mała Uparciuszka była, co nie trudno sobie wyobrazić, straszliwie uparta. Gdy coś sobie postanowiła, to nie było od tego odwrotu. Jeśli uznała, że chce wyjść, to wychodziła, nawet w najgorszą ulewę. W niedzielę, kiedy przestało padać, postanowiła podjechać autobusem do domu pana Siłaczka. Po co? Bo skończyły jej się jajka. A wszyscy wiedzą, że pan Siłaczek zawsze ma w domu mnóstwo jajek. Kiedy pojawił się autobus, wysiadł z niego pan Wściubaczek, który będąc osobą z natury wścibską, nie mógł powstrzymać się od pytań. Dokąd jedziesz, mała uparciuszko? Zapytał. Do domu pana Siłaczka, wyjaśniła. Przecież ten autobus wcale tam nie jedzie. Ale mała uparciuszka już była w środku. Nie zdziwicie się chyba, kiedy powiem, że autobus wcale nie jechał w stronę domu pana Siłaczka, prawda?
Pum.
Jechał za to do Mrozowa, krainy tak zimnej, że wszyscy jej mieszkańcy marzli przez cały rok. Cóż za urocze miejsce, oceniła uparciuszka, trzęsąc się z zimna i udając, że od samego początku miała zamiar odwiedzić Mrozowo, choć to była nieprawda, o czym doskonale wiemy. Mała uparciuszka ruszyła truchtem po ścieżce, żeby się trochę rozgrzać. A psik! Kichnął ktoś znienacka. Był to pan Kichaczek. Na twoim miejscu, ostrzegł, uważałby na tej, a psik, tej ścieżce. Jest oblodzona, a psik. Idę tam, gdzie idę, odburknęła mała uparciuszka i dalej truchtała po ścieżce. Zgadniecie, co się potem stało?
Łups! Mała uparciuszka pośliznęła się na lodzie. Ale zabawa, jęknęła, podnosząc się z ziemi. Jednak wcale nie była rozbawiona. W końcu dotarła do skrzyżowania dróżek. Powinnam iść w tę stronę, uznała, wybierając ścieżkę po prawej. Nie idź tędy, ostrzegł ją robaczek, który wychynął spod śniegu. To niebezpieczna dróżka. Nie wygłupiaj się, zbyła go mała uparciuszka i ruszyła wybraną ścieżką, a powinna była posłuchać robaczka. Nie ruszyła zbyt daleko, gdy runęła na nią lawina śniegowych kul. Jedna z kul stoczyła się ze ścieżki i poturlała w dół niebezpiecznego, stromego zbocza, a wewnątrz niej turlała się i toczyła mała uparciuszka. Kula toczyła się tak długo, że zatrzymała się dopiero w sąsiedniej krainie, gdzie roztopiła się na słońcu. Traf chciał, że mała uparciuszka dotarła w ten sposób na próg domu pana Siłaczka, przemoczona do suchej nitki. Ojejku, wykrzyknął pan Siłaczek, jesteś cała mokra, wejdź do środka i wytrzyj się, nim złapiesz jakieś przeziębienie. Nigdy się nie przeziębiam, upierała się mała uparciuszka, a poza tym przyszłam tu po jajka. Zejdź mi z drogi, to nieuprzejme, oburzył się pan Siłaczek. Bzdura, prychnęła mała uparciuszka. I wciąż, ociekając wodą, wparowała do kuchni pana Siłaczka, gdzie, nie pytając o zgodę, zapakowała sobie całą miskę jajek. Mogłabyś przynajmniej poprosić, upomniał ją pan Siłaczek. A psik, odkichnęła mała uparciuszka. Mówiłam, że się przeziębisz, westchnął pan Siłaczek. Nigdy się nie przeziębiam, powtórzyła mała uparciuszka i znów kichnęła. A psik. Do tego czasu zdążyła już tak okropnie zgłodnieć, że od razu na miejscu zrobiła sobie olbrzymi omlet, gigantyczny, tak wielki, że nawet nie zmieścił się na ilustracji.
A potem zaczęła pałaszować ten olbrzymi, gigantyczny omlet. Im więcej jadła, tym mocniej martwił się o nią pan Siłaczek. To ci zaszkodzi, ostrzegał. Gadanie, prychnęła mała uparciuszka. Jak to mała uparciuszka spałaszowała gigantyczny omlet w całości. Cóż więcej tu dodać? Poza tym, że teraz już wiecie, jak straszliwie uparta jest mała uparciuszka. Uparta aż do samego końca, aż po kres tej opowieści.
Jest.
Koniec.
I tu masę jeszcze inne bajki. Pa, pa.